Hello, tu Dran, a to moje drankokoro. Wrześniowe Stationery Selection. Zaraz weźmiemy i odpakujemy. Trochę większa <laughs> jest tutaj paczucha. Widzę, że zaklejona. Moment, już to... Już sobie z tym radzimy. Moim e, travelowym scyzorykiem. Aha. I... I ja. Nie przedłużam, otwieramy ją. Tu jest co jest. Widzę, że fajowskie rzeczy są. Wrzesień, tak? Czas na kalendarze. Bujo. Można sobie właśnie robić onym takim bujo. How to use. Systemu binda refiru. To są właśnie do segregatora wkłady, w którym sobie robisz My Journal. Ile tutaj jest? Trzy shito są w środku. I tutaj mamy jeden miesiąc, drugi miesiąc, trzeci miesiąc, czwarty miesiąc. Na cały rok, proszę Państwa. My Journal. O, na końcu są jeszcze, jeszcze są nazwy miesięcy. Czyli takie robimy budzio. Tutaj z kolei są, proszę Państwa, Ciratto indeksy, taki do przerzucania od Midori. Bardzo taki subtelny. Widzicie, jakie tu są? To są, zaklejasz sobie na stronie i na przykład w kalendarzu i tu masz pierwszy, drugi, trzeci, czwarty miesiąc i dwanaście ich jest po to, żeby właśnie sobie zaznaczać miesiące. Traveler też ma te swoje takie co roku naklejasy i również dołączają takie naklejki. W takich kolorach są bardzo subtelnych. Ja. Korzystacie z czegoś takiego? Ja korzystałam przez jeden rok, może dwa i to zawsze było takie stresujące, <laughs> że to źle nakleję, ale myślę, że Midori-san tutaj to zrobiło tak, żeby się to łatwo używało. Jest w porządku taki gadżet. Dalej, proszę Państwa, i fajne rzeczy w tym miesiącu. E, Uni, moje ulubione Uni, zero przecinek pięć milimetrów, ballpoint i są trzy limited edition. To są kolory jesieni. E, Aki no Kara Setto, Kara, Pansy Iro masz, Green Foxtail Iro. <laughs> Jak już piszecie po angielsku, to dawajcie do kolor, nie? Hello. I Baked Apple Iro. Jest ich One Ink. I sobie zaraz to przetestujemy. To są właśnie jakieś special... O, taki packaging. Tak, U, A, I, O.
No i przynajmniej nie ma plastiku, tak? Halo, Japonia, dziękujemy. Fajne są te Uni One. E, mam chyba czarny czy coś, więc chętnie, chętnie dołączę do swojej kolekcji. Patrzymy, to jest kolor Green Foxtail. Podejrzewam, że to jest Green Foxtail. Vintage'owy zielony. Dosyć właśnie taki niespotykany kolor, powiedziałabym. Pansy Iro. Faktycznie takie kolory jesieni, wow, ale nie to, że pomarańczowy czy coś tam, tylko... Jo, i tutaj jest kolor e, pieczonego jabłuszka. Ach, ten jest nasycony bardziej, widzicie? Tamte trzeba będzie troszeczkę rozpisać, ale ten ładnie leci. Jo, zielony tak troszeczkę nierówno w porównaniu do czerwonego, nie? Co myślicie o tych kolorach? Całkiem git majonez. Takie rarusiowe kolorki. Więc fajnie, fajnie lubię takie limitki. I dalej, to nie koniec, moi drodzy. Slide Clipper od Ohto. Może kojarzycie z takich ładnych długopism, bardzo fajny od Ohto. I co on robi? Kantan to me hazushi. Slaido Clippa. Dobra. I że on jest clear i jest S. I co on robi, ten Slido Clipper? Chyba sobie po prostu go zaznaczasz i od tego wywołujesz. Panie. Otwieramy to. Jeszcze do końca nie wiem, to jest pewnie taki zaznacznik, ale jak to i co to? Jakie nożyczki mam pod ręką? Segment może stały. Nożyczki mam tutaj z scyzoryka. I tak po napisie. I co? Jak to działa, panie? Tu się wyciąga, wkłada. Y. Tyle mi karteczek złapał. A, panie, on tak działa. Jo, czyli że nie muszę tutaj trzymać i jakoś tej żabkować, tylko sobie wyciągawszy, zakładawszy, dociskawszy. Jo, technologia japiernicza, guys, guys, widzieliście kiedyś coś takiego? Subcio. Jestem oczarowana, nie powiem. Kolory są... Zielonego są dwa. I tutaj było tyle? trzy razy trzy, dziewięć, dziesięć, jedenaście? To tak brzmi dziwnie. Hy. W każdym razie takie rzeczy. Więcej technologii japierniczej. I są w środku dwa kolory. <gasps> Nie, bo to się naciska, który jest i on wyskakuje. No way. Ale dzisiaj w ogóle, uff. Tym razem same ciekawości. I teraz co? I teraz wygląda jak jakiś Pegasus, nie? Super Nintendo. Naciskam czerwony. Yo! <laughs> Czerwony. Teraz naciskam czarny. Hours of fun. Pierwszy raz taką widzę. No nie wiem, zakładam, że wy też. A co jak dwa na raz? <laughs> Po prostu się otwiera ten. No cudak, przecudaczny. I ponieważ mamy tuś, mamy też piecząteczki. Kia!
I w kolor, w rodzaju bumbogu, to czyli macie japierniczym. Jakie tu mam wzory? Książeczka, taki wosk do listów, list, pióro, jada, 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 clips. No przecież tyż to nie jest super cute. Okej. No i czyż ten case'ik nie jest najcuteśniejszy? Guys, zaraz coś od, od, odpatrzymy tutaj. Odbijemy. Pokażę wam z tej, powiedzmy, konceptu mam jeszcze y, dwa takie. Jeden mam pod ręką, to wyciągnę taki. I są siciaśne, y, y, takie są zwierzaczki. I ten mówi, że skończone, a ten mówi, ta kappa mówi, że okej. Cute! To też jest cute. Nie można ich stakować, ale widzicie, taka idea słodziasnych malutkich stempli. I to nie wszystko, nie wszystko, nie wszystko. Jeszcze nie wszystko, bardziej nie wszystko niż myślałam. Tu jest taki, o panie, cieniuteńki, szyty taką kolorową, żółto-czerwoną niteczką. Ten papier jest gładziuchny, jak ja cię nie mogę. Taki trochę, no nie wiem czy hobo, ale prześwitujący. Widać, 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 widać. No i tutaj macie miesięczny. Tu można sobie coś trakować na cztery linijki. Samemu się bierze i wypełnia, to znaczy samemu się nakleja się, tak? <laughs> Taka jest tutaj idea. I ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, trzynaście, czternaście, zazwyczaj tak jest, nie? Taki fajny, można sobie, jak się ma A pięć jakiś e, journal, to sobie dorzucić. Można go zacząć kiedy bądź. I tutaj, czy jest tego samego? Chyba nie. Function Notebook. Słuchajcie, jest cały weekly planner. Yo! Sezon planerowy i tutaj Meets Delivered. I recommend this notebook. Kim jesteś, że ośmielasz się rekomendować notebook? To control the time. Odważne claimy tutaj. To those who are particular about life. Albo do ludzi, którzy po prostu zapominają rzeczy, na przykład hello. Weekly memo, to do checkbox. Obczajamy. Tu jest jak go używać i jak go paczać. Ten jest bardziej y, żółty papier niż ten. Bardzo prosty i, i luzacki. Zaczyna się od szóstej rano i kończy się na piątej rano. Powiem tak, ja sobie to na pewno zachowam na później, gdyż albowiem w tym roku, spoiler, nie będę kupować Hobonichi Kuzyna, tylko zwykłego standarda i często zdarza się tak, że brakuje mi takiego widoku, w sensie kiedy kupuję już Travelera czy Hobonichi z tym, to tego nie używam. <laughs> Ale gdzieś podświadomie czuję, że to się może w pewnym momencie mojego życia bardzo przydać. Więc to, że on nie jest numerowany, no to bardzo spoczko. Jest! Mic dostarczyła kalendarz. Zacznij kiedy chcesz. To control the time. Miesięczny, bardzo kompaktowy. Czasami, o, trochę się różnią wyglądem. <laughs> Można sobie włożyć do takiej okładki A pięć. Ja ją wprawdzie oddałam, ale ja. Podsumujmy. Można sobie przy użyciu takiego kalendarza, żeby nie pisać, nakleić. Można sobie ładnie opieczętkować takimi rzeczami. O, na przykład Stationery Selection przychodzi, albo coś takiego. Super. Żeby ich użyć, to jest po prostu konsola najnowsza do <laughs> I cannot get over. No patrzcie na to, cud techniki biurowej. I żeby pisać w nim w duchu jesieni, to mamy w kolory limitowane edycji od y, Uniball One. Indeksy tutaj od Midori, żeby sobie zrobić ten miesięczny kalendarz albo tygodniowy i mieć zaznaczońsko, gdzie się który zaczyna, kończy. No ja powiem, że tutaj bardzo, bardzo fajne rzeczy, ale przeczytajmy jeszcze, co jest. Czytam i zaraz powiem. Wszystko wiem. Mic fajnie się rozpisała w tym miesiącu. Właśnie mówi, że o, już sezon planerowy, ja tak czekam do ostatniej chwili zawsze zdecydować. Haha. <laughs> I tutaj bardzo fajne rzeczy. Zaczęła właśnie od tego kalendarza. Któż może się oprzeć zeszytowi taką żółtą i czerwoną nitką zszytemu? Otóż nikt. Napisała, że tu się nazywa jego Sebundo Paper i że jest też bardzo friendly dla piór. Powinno się fajnie po nim pisać, jest taki super gładki. Teraz nie wypróbuję, ale ja, I believe it. Dwukolorowy natusznik i Mic sugeruje, żeby od razu nie odciskać, bo będzie strasznie jest intensywny ten tusz. Wybrała ten indeksik, bo są takie właśnie fajne stonowane kolory. No i bardzo mówi Mic, że się spodobał ten żelopis Uni, to prawda, ja używam go i jest naprawdę subcio. I dlatego mówię jest, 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 więcej. I jeszcze y, mówi, że jest digital download, który przygotowała i można się zalogować na stronie. Jeśli ktoś nabył właśnie sobie Stationery Selection w tym miesiącu, to jest on do pobrania. I widzę, że Mic rekrutuje do design team Stationery, ale no ja bardzo chętnie, ale gdybym była właśnie na miejscu w Japonii, to pewnie miałabym większą okazję, żeby łazić po sklepach i obczajać nowości. Dobra, takie fajne rzeczy. Stop! Iu, iu, iu. Zapomniałam jeszcze o tym. <laughs> Wrzesień, sezon planerowy, Hobonichi pozamawiane, czekamy na trawelery, więc jeśli e, chcecie podzielić się tym, co zamówiliście, ciągle się wahacie, to zapraszam jak najbardziej do community na Discordzie. Czasami streamuję japierkawki, czyli takie live'y papiernicze w niedzielę. Można wpaść i pogadać, można napisać na Instagramie, w stories wrzucam nowości, na Twitterze, na grupie na Facebooku. Wszędzie, gdzie tam potrzebujecie, to na pewno ktoś się znajdzie, jeśli nawet nie ja, i będzie wam trr, trr, pisać, doradzać i zachęcać i odradzać w tym właśnie crazie papierniczym. Zapraszam! Lajkujcie, subskrybujcie, to pomaga bardzo, żeby algorytm pokazywał moje rzeczy innym zainteresowanym, więc bardzo na propsie. Do następnego rozpakowanka. Dzięki! Bye!